Dzień dobry, witamy w Energy Gaz Polska. Chciałbym Państwu pokrótce e, przedstawić koszty instalacji gazowej do e, Peugeota czterysta siedem, auto z dwa tysiące ósmego roku. Mamy tutaj e, z silnikiem dwulitrowym o mocy stu czterdziestu koni. W tym wypadku założyliśmy instalację LANDI RENZO. E, Koszt założenia instalacji do takiego samochodu landi renzo to jest trzy tysiące złotych. Zbiornik, zbiornik mamy pięćdziesięciosześciolitrowy w tym egzemplarzu, co pozwoli nam na przejechanie około trzystu pięćdziesięciu do trzystu dziewięćdziesięciu kilometrów na jednym tankowaniu. Auto pali jedenaście litrów benzyny, około oczywiście, czyli dwanaście litrów, czyli dwanaście litrów gazu spali nam podczas jazdy, ale to i tak daje nam kwotę trzysta dziesięć złotych oszczędności na każdym przejechanym tysiącu kilometrów. To wynik całkiem fajny, nie powiem, że nie. Lepiej mieć trzysta dziesięć złotych niż nie mieć. Zwrot nastąpi w tym danym przypadku po około dziesięciu do jedenastu tysiącach od momentu założenia, czyli około sześciu miesięcy dla, dla przeciętnego kierowcy. Tutaj zwrot instalacji nam następuje. Tak jak mówiłem, zasięg naprawdę spoko, spalanie też myślę, że jest całkiem ok. Nie mamy z tym samochodem żadnych problemów. Tutaj ewentualnie, bo też nie we wszystkich modelach, dochodzi nam koszt emulatora wskazania paliwa, a ponieważ tutaj czasami jest potrzebne założenie go. Ma za zadanie zresetować nam wskazanie benzyny, ponieważ auto nie do końca wie, że jedzie na gazie, on myśli, że cały czas na benzynie. Co za tym idzie, jak robimy kilometry, to ta benzyna teoretycznie spada, ona jest w tym zbiorniku, ale na wskaźniku teoretycznie jej nie mamy. I po to montujemy emulator, ażeby ten wskaźnik zresetować i za każdym razem, po każdym uruchomieniu tak naprawdę ten stan był właściwy. Także dziękujemy i zapraszamy do Energy Gaz Polska na montaż instalacji gazowej. Zapraszamy też na nasz kanał na YouTubie. Oglądajcie pas, pa, nas Państwo, śledźcie, co tam się u nas dzieje, bo jest tego dużo. Dziękuję.